Wszystkim dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj do wspólnego przygotowania piernikowej świątecznej choinki. Ona może być fajną ozdobą na Waszym wigilijnym stole. Mam tutaj dzisiaj zestaw, dzięki któremu przygotuję właśnie taką choinkę. Zobaczmy, co jest w środku. Są pierniczki, jest cukier puder, na razie go odłożę. Jest posypka, też ją na razie odłożę i wstążeczka. Na początek zajmiemy się piernikami. W torebce mamy 10 pierniczków. Ułożymy je na początek w kolejności od największych do najmniejszych. Tak. Tak. O, świetnie. Mamy 10 pierniczków ułożonych w kolejności od największych do najmniejszych. Z tych pierniczków zbudujemy choinkę. Żeby ją zbudować z cukru pudru, który wyciągnęliśmy z zestawu, przygotujemy lukier. Do tego potrzebujemy pustą szklankę lub też filiżankę oraz drugą szklankę, w której będziemy mieli ciepłą, a nawet gorącą wodę, żeby cukier nam się dobrze rozpuścił. Teraz cukier wsypię do pustej filiżanki. Ok. Mam też talerzyk, który mi się później przyda. Ale na początek łyżką nabierzemy sobie odrobinę tej gorącej wody. Powinna to być około łyżka. Dobra. I teraz wymieszamy. Dokładnie musimy wymieszać, tak żeby cukier się dokładnie w tej wodzie rozpuścił. Powinien powstać nam taki gęsty klej. Tak, to jest najprostszy sposób na przygotowanie lukru. Jeżeli powstaną jakieś grudki, musimy to wszystko dokładnie wymieszać. Jeżeli wasz lukier byłby zbyt gęsty, musimy dodać małą odrobinę wody. Jeżeli wody dodamy za dużo, wtedy będziemy musieli dodać jeszcze więcej cukru pudru. Ok, ja myślę, że mój klej będzie już odpowiedni. Dlatego zabiorę się teraz za przygotowanie choinki. Na talerzyk położę pierwszy piernik. Zaczynamy od tych największych.
Weźmiemy teraz odrobinę kleju i ten klej rozsmarujemy sobie tutaj na tym dużym pierniku. Teraz mogę już zabrać kolejny piernik. I no właśnie, ważna sprawa. Pierniki będziemy układać nie jeden na drugim, tylko delikatnie je okręcimy. Tak, żeby nasza choinka miała takie fajne, rozłożyste gałęzie. Teraz mogę już wziąć kolejną porcję kleju i rozsmarować na kolejnym pierniku. Budujemy z naszych pierników taką wieżę. Kolejnego piernika przykładam w taki sposób, jak tego pierwszego. Dobra. Kolejna porcja kleju. Teraz przed nami kilka podobnych kroków. Jeżeli nałoży Wam się kleju troszeczkę więcej, to nic nie szkodzi. Ważne, żeby tego kleju nie było zbyt mało. Ok. Oczywiście ten klej to zwykły lukier, który możemy zjeść. I kolejny piernik. Jesteśmy już w połowie budowania naszej choinki. Ok, teraz dałem dosyć dużo kleju, ale to nic. Pierniczki można jeszcze na końcu poprawić, jeżeli ułożymy je krzywo. Ten klej aż tak szybko nie będzie nam zastygał. O, na mniejsze pierniki mniejsza porcja kleju. O, ja już kładę przedostatniego pierniczka. I teraz ostatni piernik. Możemy go przykleić tak jak wszystkie pozostałe, a możemy też zrobić taką fajną gwiazdeczkę na czubku. Ja zrobię tradycyjnie tak jak robiłem pozostałe. O, ja już tutaj pozostały klej mogę trochę do ozdoby polać na choinkę, ale wpierw zrobimy czubek naszej choinki. Dobra, zostało mi jeszcze trochę kleju. Do tego kleju dodam jeszcze odrobinę wody. Spójrzcie, że ten klej zrobi się teraz bardziej płynny.
Wymieszam dokładnie. O, będzie fajnie. Można powiedzieć, że ten klej w naszej choince będzie teraz takim śnieżkiem. I ja tą choinkę postaram się teraz fajnie tym śniegiem pooblewać. Ok, jeszcze trochę. Możemy wykorzystać cały lukier, a możemy troszeczkę tego lukru zostawić. No, ja tu mam jeszcze jedną łyżkę. Oblewam dookoła. Staram się, żeby wszędzie spadł ten nasz cukrowy śnieg. Dobra. Ja myślę, że już więcej nie będę sypał. Teraz wykorzystam posypkę do ozdobienia. Jeżeli macie pomysły na inne ozdoby, możecie tą waszą choinkę ozdobić jak tylko chcecie. Mogą to być jakieś suszone owoce, mogą to być może jakieś orzechy. Ja tutaj odrobinę tych kuleczek posypię na naszą choinkę. Ok, ja uważam, że moja choinka jest już gotowa. Będzie tak wyglądać. W zestawie mamy woreczek, w którym możemy ją ładnie spakować, ale na początek choinkę byśmy musieli teraz odstawić przynajmniej na godzinę, może dłużej, żeby ten klej, ten lukier ładnie zaschnął. I wtedy choinkę będziecie mogli albo spakować, albo położyć już jako świąteczną ozdobę. Dziękuję Wam za dzisiejsze wspólne robienie tej pięknej ozdoby. Życzę Wam powodzenia, trzymajcie się, cześć!